Cefalù to jedno z najpiękniejszych miasteczek na Sycylii. Ale jak zobaczyć wszystko, co ma do zaoferowania w ciągu zaledwie jednej, jednodniowej wycieczki z Palermo? Jak nie stracić czasu i pieniędzy? Dzisiaj pokażę Wam mój sprawdzony, efektywny plan na Cefalù. Odhaczymy wszystkie najważniejsze punkty z listy, ale znajdziemy też chwilę na coś więcej. To będzie dzień pełen piękna i praktycznych porad. Ja mam na imię Marcin, to jest mój kanał Edinburger. Zaczynamy! Naszą misję zaczynamy wcześnie rano. To klucz do sukcesu. Pociąg Trenitalia z głównej stacji w Palermo to najwygodniejszy i najszybszy sposób, by tu dotrzeć. Podróż trwa niecałą godzinę, a bilet kosztuje nieco ponad 7 euro. Rezerwując wcześniejszy wyjazd, gwarantujecie sobie zobaczenie miasteczka, zanim zaleją je tłumy. Bilet kupicie w automatach na samym dworcu. Jeśli jednak będziecie mieli z tym problem, to w tylnej części dworca macie też okienka kasowe. Jeśli nie ogarnęliście sobie kawy w hotelu, polecam kupić ją na dworcu, tak jak to robią Sycylijczycy, przy ladzie za niewiele ponad euro, właśnie tutaj. Ruszamy do Cefalù. Tutaj już wysiadam, no jesteśmy na miejscu. Po wyjściu z dworca kierujemy się w prawo i prosto w stronę centrum. Nasz wczesny start od razu się opłaca. Te słynne wąskie uliczki są niemal puste. To idealny moment na zrobienie tych wszystkich pocztówkowych zdjęć. W Cefalù się nie zgubicie. Ta ulica prowadzi Was prosto do najciekawszych miejsc w miasteczku.
Po drodze mijamy te kultowe uliczki z ceramiką. Jesteśmy tu rano, więc nikt nie będzie nam właził w kadr. Następny punkt na liście majestatyczna katedra normańska. Zabytek klasy światowej. Zwiedzałem ją jak typowy turysta. Aparat w dłoni, odhaczanie kolejnych elementów, potężne wieże, niesamowite bizantyjskie mozaiki, wszystko co trzeba zobaczyć. Jednak miałem niedosyt. No dobra, idziemy dalej, kierujemy się już w stronę morza. Docieramy do niewielkiej plaży i do długiego, wybetonowanego molo, z którego rozpościera się super widok. Tu w dole wędkują miejscowi, więc nie hałasujemy. Aż kusi, by wskoczyć tu do wody. Na pewno jeśli zdecydujecie się tu nocować, to idealne miejsce na kąpiel. My dzisiaj typowo zwiedzamy, będziemy kąpać się jutro w Palermo. Idziemy dalej i zwiedzamy wąskie uliczki przyległe do wybrzeża. Sporo tutaj małych knajpek, turystycznych sklepów. Prawdziwa sycylijska ceramika miesza się tutaj z tanim chińskim badziewiem. Dobijamy do Porta Pescara, czyli wrota do morza. Ikoniczny widok, który trzeba zobaczyć. Nie bądźcie jak ci turyści, nie zasłaniajcie nikomu widoku.
Po pierwszych spacerach czas na szybką kawę albo lunch. A tutaj zachodzimy już na szybką kawę. Mrożone americano to tutaj 2 euro, a jeśli nie jedliście śniadania, mają tu fajne zestawy. Niestety, w sąsiedztwie wszystko jest zrobione pod turystów. Jeżeli sprawdzicie nawet na mapie Google'a, ciężko tu znaleźć w pobliżu plaży jakiekolwiek miejsce, które ma dobry rating. Ja polecam Tentazioni Mediterranee przy plaży na coś lekkiego albo Fuda, jeśli macie ochotę na świetne panini albo makaron. Ale Fuda jest otwarte dopiero po południu. No dobra, będę szczery, ta katedra nie dawała mi spokoju. Wróciłem tam, wszystko już obfotografowałem, ale teraz odłożyłem aparat. I spróbowałem spojrzeć na to miejsce inaczej. Nie jak na muzeum, ale jak na dom. Miejsce, do którego od setek lat Sycylijczycy przychodzą ze swoimi prośbami, nadziejami, strachem. Szukać Boga, szukać ukojenia, odpowiedzi. I nagle te złote mozaiki przestały być tylko dziełem sztuki. Zobaczyłem w nich coś więcej, zobaczyłem tu spokój. To był najważniejszy moment tego dnia.
I tak w ciągu zaledwie kilku godzin udało nam się zobaczyć wszystko, co w Cefalù najważniejsze. To dowód na to, że dobry plan to podstawa. W następnym odcinku wracamy do Palermo, by zmierzyć się z jego najbardziej znaną plażą Mondello. Czy jest przereklamowana? Sprawdzimy to. A jeśli chcecie mieć cały ten plan na Cefalù z linkami, adresami i moimi osobistymi wskazówkami, znajdziecie go w moim przewodniku premium. Link jest w opisie. A jeśli podobał Wam się ten film, to proszę dajcie lajka, może subskrypcję. Pozdrawiam Was serdecznie i tradycyjnie udanego urlopu.